Czy słyszeliście o podróżach sowy, która uwielbia zwiedzać ciekawe zakątki naszego kraju? Posłuchajcie więc o sówce kolejówce, która odwiedziła miasto Kwidzyn.
Cześć dzieciaki! Sówka kolejówka, czyli bajkowa podróż po Kwidzynie, to nasza autorska bajka, która będzie przedstawiana w formie teatrzyku Kamishibai w języku polskim i ukraińskim. Nawiązuje do wielkich pisarzy literatury dziecięcej, którymi zostały nazwane ulice Kwidzyna.
To historia nie tylko ich twórczości literackiej, ale również ciekawostki z życia pisarzy, takich jak Jan Brzechwa, Julian Tuwim, Maria Konopnicka oraz Janina Porazińska.
I dlatego chcemy bardzo serdecznie zaprosić dzieci z klas 1-3 do wzięcia udziału w podróży z Sówką kolejówką już od maja. Wychowawców klas prosimy o kontakt z wypożyczalnią dla dzieci. Serdecznie zapraszamy.